Nasze 21. Święto Chleba nie może obyć się bez tradycyjnego pokazu koszenia, żęcia zboża sierpem i kosą. Rozpoczęcie takiej ciężkiej, długiej, ale jak Państwo za chwilę zobaczą, radosnej pracy. Czyniono to zazwyczaj w środę lub sobotę. Do żniw oczywiście wychodziła cała rodzina. Cała rodzina, czyli nawet te najmniejsze na trzech nóżkach, a w niej spoczywa te najmniejsze, najmłodsze dziecię. Padnie. Żniwa rozpoczął pan Michał Karpiński, nasz doświadczony kośnik. Za nim cała... I cóż, do początku XX wieku ten sierp, o którym mówiłam, był takim podstawowym narzędziem rolniczym. Stąd też nazwa miesiąca, sierpień, od sierpa oczywiście. Kiedy klepanie kosy się odbywało i ten piękny metaliczny dźwięk nieudanych i przeliczonych dziesiątków, można było zorientować się, jaki będzie plon. Odpoczną, zjedzą coś i się napiją. Podczas Roba i Kalinę z Żurowic. No ale wracając na pole, czy zostanie niewielka kępka zboża, z której powstanie przepiórka. Co to jest przepiórka? Po co się ją robi? No i proszę Państwa, raz, dwa, trzy razy naokoło przepiórki tyłkiem po rżysku. Porządnie, solidnie, tak by Matka Ziemia tych sił witalnych nadała i zarazem sama przyjęła. Droga będzie niosła chleb. Obok niej wiodący wieniec uwity na kształt kopuły, korony.